Cześć dzieciaki, ja jestem Elf Śmieszek i mam dla was małą propozycję. W związku z tym, że wszystkie elfy w fabryce, jak zawsze przed świętami, mają ogrom pracy, niestety nie mogą płatać ze mną figli. Ale chciałbym, żebyście wy na chwilę stali się takimi elfami i może troszeczkę ze mną zrobili kilka żartów. Tylko, żeby stać się takim elfem, potrzebujecie jednego ważnego atrybutu każdego elfa. Wiecie, co to jest? Czapka. Chciałbym, żeby każdy z was był w stanie w domu zrobić taką, albo trochę podobną do niej czapkę. Będziemy potrzebowali do niej naprawdę niewielu rzeczy. Jest to czerwona kartka, kartka zielona, klej. Może być w sztyfcie albo taki wyciskany, ołówek, linijka, nożyczki i ogrom różnych ozdób, które tylko sobie wymarzycie i których będziecie chcieli użyć. Słuchajcie, zaczynając od początku, z takiej czerwonej kartki każdy z Was powinien wyciąć dwa paski. Co musimy zrobić, żeby wyszło to jak najprościej i najszybciej? Na czerwonej kartce odmierzamy linijką równej grubości dwa paski. Najłatwiej będzie przyłożyć linijkę do brzegu naszej kartki i po prostu ją odznaczyć ołówkiem. Oj, troszeczkę mi się tutaj ślizga. Odkreślamy, dochodzimy do końca i robimy obok identyczny pasek. O, i do końca naszej kartki. Teraz wystarczy po prostu wzdłuż narysowanych linii wyciąć te dwa paski. Ja biorę większe nożyczki, bo będzie mi o wiele łatwiej, ale wy możecie skorzystać z takich zielonych albo niebieskich, czy jakichkolwiek, jakie sobie wymarzycie. Biorę takie nożyczki i wycinam właśnie te paski wzdłuż narysowanych linii. Jeżeli nie do końca potraficie posługiwać się takimi nożyczkami, zawsze możecie poprosić kogoś dorosłego. Myślę, że na pewno wam pomoże. Jeżeli już mamy wycięte takie dwa paski, Teraz musimy skleić je na samych końcówkach. Bierzemy klej. Ja mam akurat przy sobie klej w sztyfcie, który bardzo ładnie pachnie, jak ananas. Na samym końcu naszego paska dajemy troszeczkę kleju i przyklejamy do niego drugi pasek jego końcówką. W ten sposób powstaje nam, o, proszę bardzo, jeden taki długi pasek. Musimy poczekać sekundę, aż nasz klej wyschnie, żeby się nie odkleiły dwa paski od siebie. W tym momencie musimy zmierzyć swoją głowę, jak prawdziwą miarą. Bierzemy takie dwa paski, obkręcamy dookoła głowy. O, nie starczy. Ale ja mam czapkę już na głowie, więc powinienem ją chyba ściągnąć. Więc uwaga, <clears throat> ściągam moją czapkę i odmierzam te dwa paski. O, i w tym miejscu, na samym końcu sprawdzam sobie. W tym miejscu, w którym złączyły się dwa paski, muszę je skleić. Chyba mam na tyle dużą głowę, że nie będę musiał nic odcinać. Ale jeżeli wasze paski skleją się w innym miejscu, końcówkę możecie odciąć, żeby nic nie odstawało, żeby wyglądało wszystko profesjonalnie. Teraz ja biorę mój klej. O, i na samym końcu sobie zaznaczam, gdzie skleić dwie końcówki. W ten sposób powstaje nam taka obręcz, czyli taka opaska na głowę, która będzie trzymała naszą czapkę na naszej głowie. Kolejnym krokiem jest na takiej zielonej kartce narysowanie oto takiej czapki. To jest po prostu, jakbyście chcieli narysować takie kółko. Zaczynamy od krawędzi rysowanie kółka, ale idziemy troszeczkę dalej, zawijamy taki czubek i wracamy z powrotem na dół. W ten sposób powinien wyjść nam taki wzór. Jeżeli nie jesteście w stanie tego sami zrobić, pamiętajcie, że zawsze możecie kogoś o to poprosić. Jeżeli już narysujemy taki wzór na kartce i go wytniemy, to powinna nam powstać właśnie taka czapka. Proszę bardzo. I teraz, jeżeli mamy już dwa takie elementy, jak czerwona obręcz i zielona czapka, musimy je ze sobą skleić. Najlepiej skleić je w taki sposób, żeby zielona czapka wchodziła za czerwony pasek. O, widzicie? W ten sposób, żeby czapka była przyklejona za paskiem. Czyli moim kolejnym krokiem, który powinienem zrobić, jest narysowanie klejem linii wzdłuż dolnej krawędzi naszej czapki i przyklejenie jej do naszego paska. O!
Troszkę tutaj przytrzymam i ścisnę, żeby nam się wszystko bardzo dobrze trzymało. Proszę bardzo. Wszystko powinno wyglądać w ten sposób. Ostatni krok. I w sumie najważniejszy i taki, w którym możecie się najbardziej wykazać. Ostatnim krokiem jest ozdobienie tej czapki. Ja akurat mam tutaj przy sobie takie białe pompony, które mogę zaczepić na samym końcu, na samym czubku naszej czapki. Ale wy taki pompon możecie tak naprawdę wykonać z białej kartki. Wystarczy odciąć kawałek białej kartki, zgnieść go bardzo mocno w kuleczkę i przykleić na samym końcu takiej czapki. Ja na szczęście mam takie białe pomponiki, które są bardzo miękkie i bardzo mocno przypominają właśnie takie pompony, które my mamy na swoich czapkach. O, daję trochę kleju na taki pompon i przyklejam go do czubka mojej czapki. W tym oto miejscu. Proszę bardzo. W ten sposób dostajemy prawie gotową czapkę. Tylko że taką czapkę może mieć każdy. A wy możecie w tym momencie ozdobić go przeróżnymi ozdobami. Ja tutaj mam pełno różnokształtnych i różnokolorowych cekinów, które mogę poprzyklejać tak naprawdę na całej mojej czapce. W jakimkolwiek chciałbym miejscu. Ja na przykład wyobrażam sobie, że na mojej czapce na pasku będą śnieżynki. Czyli na czerwonym pasku przykleję kilka śnieżynek, które będą ją zdobiły. Wybieram fioletową śnieżynkę, kolejna będzie może... Jaką mogę mieć kolejną śnieżynkę? Na przykład biała. O, kolejna jest biała, taka jak prawdziwy śnieg w sumie. Przyklejam, daję troszeczkę kleju i przyklejam na czerwony pasek. Kolejna będzie czerwona, a nie, a to jest pomarańczowa. Biorę kawałek pomarańczowej i w ten sposób na moim pasku pojawiły się trzy śnieżynki. Tak. Oj, spadła, ale to mogę ją przykleić ponownie. Teraz słuchajcie. W tym momencie nasza czapka jest gotowa. Teraz wystarczy tylko ją wziąć, założyć na głowę i tadam, każdy z Was wygląda jak prawdziwy elf. To co? Podejmiecie się wyzwania i porobicie kilka żartów ze mną jako prawdziwe elfy?